Gość Radia Płońsk.
Uczą młodzież miłości do kraju, postaw patriotycznych oraz dyscypliny wojskowej. Swoją obecnością uświetniają m.in. lokalne wydarzenia patriotyczne i religijne. Strzelcy z jednostki strzeleckiej 1006 Płońsk, bo o nich mowa, w sobotę rozpoczną rekrutację w swoje szeregi. O tym, jak zostać strzelcem, porozmawiamy z gościem Radia Płońsk Janem Bronowskim, szefem szkolenia jednostki strzeleckiej w Płońsku. Pierwsze trzy warunki to mieć ukończone 16 lat, obywatelstwo polskie i być niekaranym. Co jeszcze trzeba spełnić, żeby zostać jednym z was?
Generalnie co do wymogów to wszystko tak naprawdę. Ktoś zostanie jednym z nas, to się okaże dopiero podczas już tak naprawdę szkolenia. Kiedy trzeba spełnić warunki już fizyczne, tak? Przyswajać w jakikolwiek sposób tą wiedzę, okazywać dyscyplinę względem osób przełożonych, tak? No to wszystko tak naprawdę się weryfikuje już po...
Na swoim ogłoszeniu piszecie, żeby przyjść na rekrutację w dresach. Czemu?
Chcemy od razu dać taki przedsmak, nie za bardzo mogę mówić jaki dokładnie, przedsmak tego, co się będzie działo na najbliższych szkoleniach, tak? I od razu zrobić taki mały wstęp, żeby ludzie w ogóle ugryźli, co to jest i na czym to będzie polegało.
Czyli rozumiem, że osoby, które przyjdą do was w sobotę, mają się nastawić na jakieś testy sprawnościowe.
Testy to nie do końca to są testy, po prostu poćwiczymy troszeczkę, żeby ludzie zobaczyli, tak, co tam będziemy dokładnie z nimi robić i tyle. Nic, to nie jest żaden egzamin, żaden sprawdzian, tylko po prostu chwila taki pokaz. O.
W Płońsku jesteście już od 20 lat, tak? I z tego, co mówiłeś przed naszą rozmową, w waszej grupie jest ponad 60 członków. Powiedz, jaki jest fenomen waszej grupy, że młodzież tak do was lgnie i nie tylko młodzież?
Tak, nie tylko młodzież. Powiem szczerze, że w moim przypadku na przykład głównie skłonił mnie do strzelca fakt, że miałem <laughs> dużo czasu i jakoś się tymi militariami interesowałem. Tak naprawdę mamy masę zajęć, nie tylko stricte w kierunkach militarnych. Dużo jest historii, rekonstrukcji, czasami bierzemy udział nawet w planach filmowych czy jakichś teledyskach. Jest tak naprawdę masa rzeczy, które można robić w strzelcu, plus do tego dochodzi fajna atmosfera i przyjaźnie. Większość moich przyjaciół obecnych to są osoby, które poznałem właśnie w strzelcu i to jakoś tak nas po prostu razem utrzymuje.
Czyli nie tylko ćwiczycie, nie tylko bierzecie udział w rekonstrukcjach, ale też bierzecie udział jako statyści w różnego rodzaju filmach i wyjeżdżacie na obozy szkoleniowe. Powiedz, jak wyglądają takie wasze obozy?
Zgadza się. W pierwszej kolejności rzecz jasna obóz jest zakładany. Zawsze na początku mamy apel, wcześniej, parę dni wcześniej co najmniej jest oczywiście ogłoszone, iludniowy to jest obóz, tak? Ponieważ jako, że to jest organizacja pozaszkolna, tak? To nie jest żaden obowiązek, no trzeba sobie ten jakoś czas rozdysponować. Wiadomo, ludzie pracują, czy mają szkołę i tak dalej. Mamy obóz, zaczynamy od apelu, wydajemy miejsca <laughs> do spania, to jaką ma funkcję na danym obozie, tak? Kto pełni dyżury, warty, kto odpowiada za szkolenia i tak dalej, i tak dalej, gdzie co można robić i zaczynamy się szkolić. Zazwyczaj dni mamy podzielone na konkretny blok, że dzisiaj się uczymy tego, jutro tego, są wykłady, są zajęcia teoretyczne. W pewnej godzinie zazwyczaj jak się ściemni, po prostu przerywamy szkolenie, o godzinie 22 jest capstrzyk, no i już wtedy idziemy spać.
Czyli po takim naborze, jaki będzie w najbliższą sobotę, młodzież może liczyć też na jakiś wyjazd, obóz w terenie.
Generalnie zajęcia, jakie będziemy chcieli przeprowadzać z nowym naborem, to raczej nie będą zajęcia polegające na tym, że będziemy sobie siedzieli w ławce. Obozy jak najbardziej będą organizowane. Jeszcze w tej połowie roku na pewno będzie jeden dla nowego naboru. Tak naprawdę Jest już duży plan na szkolenia i zajęcia, ale co dokładnie będziemy robić, to jednak warto najpierw przyjść i się samemu dopytać w sobotę.
I to będą, jak rozumiem, obozy wyjazdowe. Nie tylko w miejscu tutaj nad rzeką Płonką, ale gdzieś tutaj w powiecie płońskim, bo już byliście w Smardzewie, gdzie jeszcze mieliście
W Goszczycach Średnich jest ośrodek, tam też regularnie jesteśmy. W Gralewie byliśmy, całkiem niedawno mieliśmy bardzo fajne szkolenie kilkudniowe, polegało na obronie tak jakby tego obiektu, tak? Szykowaliśmy się też do takich manewrów w Rypinie kilkudniowych, gdzie po prostu mieliśmy dla siebie całe miasto do obrony <laughs> i w tym Gralewie uczyliśmy się takich rzeczy jak po prostu utrzymywanie danego obiektu, sprawdzanie osób przyjeżdżających, kontrolowanie ich na podstawie, każdy ma swoją przepustkę, tak musi ją okazać, to nie może być podrobiona przepustka oczywiście, wiadomo, i tak dalej.
A powiedz, dlaczego warto wstąpić w wasze szeregi?
Tak na dobrą sprawę to każdy coś u nas może znaleźć dla siebie. Są osoby, które lubią militaria, są osoby, które lubią historię, osoby, które lubią się w różne sposoby wyrażać. Mamy naprawdę masę opcji, czy poprzez jakieś apele, pokazy, prowadzenie nawet uroczystości zwykłe, albo branie w nich udział w ogóle jako ta osoba, na którą się patrzy, nie stojąc w tłumie zazwyczaj z chorągiewką. Jest masa rzeczy, które tak naprawdę można polubić w strzelcu i ciężko powiedzieć, co najbardziej, jak w moim przypadku. Ja najbardziej mniej więcej lubię zajęcia w terenie, ale mam wielu znajomych, co z drugiej strony lubią musztrę po prostu.
Czyli taki członek waszej grupy pozna nie tylko budowę broni, pozna zasady musztry, taki co jeszcze?
Generalnie tak, trzy zasady szkolenia, znaczy trzy bloki szkolenia. Po pierwsze właśnie musztra, to jest taka podstawa, musztra to też jest dyscyplina, no a to jest jakby nie patrzeć potrzebne przy prowadzeniu zajęć na większą skalę. Musztra, zielona taktyka, tak, czyli zachowania bojowe w lesie. No i oczywiście pozostałe tematy takie jak samoobrona, pierwsza pomoc na polu walki, bo to też się niestety troszkę różni. Survival w dużym stopniu, to też jest przydatna rzecz, tego typu szkolenia. Generalnie co do szkoleń to mamy masę możliwości, ponieważ no, raz mamy własną miejscówkę z bardzo fajną lokalizacją, to tam właśnie będziemy przeprowadzali nabór. W okolicach mamy lasy, oprócz tego mamy masę sprzętu ćwiczebnego, tak jak zwykłe atrapy broni, kamizelki, hełmy i tak dalej. No i współpracujemy regularnie z Ministerstwem Obrony Narodowej, tak, bierzemy udział w szkoleniu w programie Paszport, które polega po prostu na całorocznym wyjeździe na różne jednostki wojskowe, uczenia się danych specjalizacji, czy to jest saperstwo właśnie, czy ratownictwo na polu walki, taktyka, dowodzenie drużyn i tak dalej. Pod koniec roku, zawsze na jesień są manewry. W tym roku od nas chyba 11 pojechało, już nie pamiętam dokładnie, na te manewry. Tam współpracujemy z wojskiem, nie tylko zresztą polskim, współpracujemy z wojskiem amerykańskim, tak, Brytyjczykami i po prostu jest masa, masa możliwości, żeby się szkolić tak naprawdę.
Czyli na zakończenie powiedzmy, gdzie się w sobotę spotykamy i o której godzinie? Jest to Budynek przy moście kolejowym, ale dokładny adres.
Dokładny adres, okej. Generalnie tak, spotykamy się w sobotę najbliższą, tak, czyli 13 kwietnia o godzinie 10. Warto zaznaczyć, jeśli ktoś jest z Raciąża, to wtedy w Raciążu przy budynku OSP spotyka się o godzinie 9, tak. Spotykamy się o godzinie 10 w Płońsku, przy budynku naszej jednostki, przy moście kolejowym. Dokładny adres to jest ulica Księdza Macieja Sarbiewskiego 51. O godzinie 10, tak, warto zaznaczyć, on nie trwa od godziny 10, tylko o godzinie 10 się zaczyna, więc nie przychodzimy sobie od 10 do powiedzmy 13, tylko równo na godzinę 10. W stroju sportowym oczywiście.
Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Moim Państwa gościem był Jan Bronowski z jednostki strzeleckiej 1006 Płońsk. Dziękuję bardzo, Łukasz Wielechowski, pozdrawiam serdecznie.
To była rozmowa z gościem Radia Płońsk.